Co oznaczają i skąd pochodzą nazwy znanych drinków? Dziś mamy dzień koktajli, więc ja opowiadam dalej, a ty mnie zaobserwuj, bo chyba jeszcze tego nie robisz, a chcesz codziennie wiedzieć, jaki tego dnia jest dzień, i wyślij ten film do albo oznacz pod nim znajomego, który musi postawić ci drinka. Jedziemy! Ten film nie ma na celu zachęcić nikogo do picia napojów procentowych, wiedza jest dla każdego, ale spożywanie tylko dla pełnoletnich. Wracamy do filmu. Numer jeden. Mojito. Napój ten pochodzi z Karaibów, a dokładniej z Kuby, a co do tego, skąd jest nazwa, jest kilka teorii. Jedna mówi, że pochodzi ona od hiszpańskiego mojar, czyli czasownika oznaczającego zmoczyć. Inna twierdzi zaś, że mojo w języku hiszpańskim to rodzaj kubańskiego sosu z czosnku, ziół i cytrusów, a mojito jest zdrobnieniem tego słowa, sugerując coś aromatycznego, małego i orzeźwiającego. Numer dwa. Sex on the Beach. Pochodzi ze Stanów Zjednoczonych, a jego nazwa, podobnie jak sam koktajl, została wymyślona głównie w celach marketingowych. Drink powstał na Florydzie w latach osiemdziesiątych podczas konkursu promocyjnego popularnego likieru brzoskwiniowego Peach Schnapps. Jeden z barmanów postanowił przyciągnąć turystów nazwą odzwierciedlającą skojarzenia z Florydą, gdzie ludzie głównie przyjeżdżają dla kochania się i plaży. Numer trzy. Pina Colada. Egzotyczny drink z ananasem, który skomponowano po raz pierwszy w latach pięćdziesiątych w Puerto Rico, a jego nazwa oznacza dosłownie po hiszpańsku odcedzony ananas, piña ananas, colada odcedzony, co ma się oczywiście do głównego składnika tego napoju, czyli ananasa. Numer cztery. Margarita. Historie tego koktajlu i jego nazwy są owiane niezłą tajemnicą, ale w większości sprowadzają się do tego samego. Była jakaś laska Margarita, był jakiś barman, wymyślił dla niej napój i nazwał go jej imieniem. I numer pięć. Long Island Iced Tea, czyli jeden z najmocniejszych drinków na świecie. Ma w sobie zmieszane nie jeden, nie dwa, a kilka mocnych płynów, co przekłada się na około dwadzieścia pięć procent alkoholu w całej objętości napoju. Pije się go lekko, a działa bardzo szybko i mocno. Iced Tea w nazwie odnosi się jedynie do wyglądu przypominającego mrożoną herbatę, herbaty w środku nie ma, zaś nazwa tutaj jest bardzo prosta do ustalenia, pochodzi od miejsca stworzenia tego napoju, czyli Long Island w Nowym Jorku. Pozdro!